Cześć, jestem Kasia, witam Was z powrotem na moim kanale i dzisiaj mamy kolejny film ze stylizacjami. Słuchajcie, zanim jeszcze zaczniemy, parę słów ode mnie, czyli tak standardowo, no zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jakiegoś fajnego komentarza, będzie mi naprawdę bardzo miło, tak samo będzie mi bardzo miło, jeżeli zaobserwujecie mnie na przykład na innej platformie, takiej jak Instagram. I przechodzimy do filmu. Dzisiaj mam pomysł na trochę inny film, znaczy w zasadzie trochę inny. To są dalej stylizacje, to jakby nie zmienia się formuła, ale zmienia się tematyka. Mam ochotę na błysk, na kolor, na coś takiego niespotykanego, ale bądźmy realistami. Każdy z nas chodzi do pracy i jakoś tej pracy musi się prawdopodobnie prezentować, w zależności oczywiście od tego, jak pracujesz, co robisz. Ja pracuję w firmie kreatywnej, więc może moja ekspresja pozwala na to, żebym trochę odwaliła się z kolorem czy coś, ale wiem, że nie każda firma oczywiście na to pozwala. Czasami pracujecie w takich miejscach, gdzie po prostu jest jakiś dress code. Umówmy się, żyjemy w idealnym świecie i Wasza firma pozwala Wam na po prostu eksperymentowanie ze stylizacjami, ale z racji tego, że powiedzmy macie, mam nadzieję, <laughs> macie jakieś takie poczucie obowiązku, jakiejś takiej zasady, że po prostu wiadomo, do pracy ubieramy się jakoś w granicach, tak aby nikogo nie zgorszyć, nikogo, że tak powiem, nie zaskoczyć, <laughs> więc również te stylizacje będą takie. A co dalej? Jest praca, pracujemy, jest lato, fajna pogoda, a po pracy mamy festiwal. Tak, jest sezon festiwali, no i pewnie nie jedna z Was, nie jeden z Was po prostu w takich festiwalach uczestniczy. I tutaj jest mój pies, który właśnie zaczyna piszczeć. No i bardzo często jest tak, że imprezy zaczynają się już powiedzmy w piątek po pracy i no nikt nie ma czasu, żeby wrócić do domu i się przebrać. Nikomu się nie chce tachać rzeczy na zmianę, nie ma gdzie tego zostawić, się śpieszycie, bo wasi znajomi już na Was czekają. Po prostu chcecie szybko po robocie w piąteczek wyskoczyć i świetnie się bawić. Więc te stylizacje będą takie, że założycie je do pracy, a potem możecie spokojnie iść na jakiś festiwal, na imprezę, koncert i świetnie się bawić i będziecie wyglądać na fajnie wystylizowano, kolorowo, szalenie. No i tak jak mówiłam, oczywiście to będą moje stylizacje, tak jak ja bym to zrobiła, czyli trochę koloru, trochę błysku, trochę może niespotykanych jakichś połączeń, mam nadzieję, i mam nadzieję, że może Was zainspiruje do jakichś takich rzeczy, może wybieracie się na jakiś festiwal i potrzebujecie właśnie takie jakieś rady, pomysłu, jak się ubrać, co połączyć. Równie dobrze to mogą być stylizacje właśnie na co dzień, bo chcę Wam pokazać, że tak naprawdę te ciuchy możesz nosić na co dzień, a potem na jakiś fajny festiwal. Także zaczynamy. Dobra, jedziemy z pierwszą stylizacją. Jak widzicie, mam na sobie białą jeansową spódnicę, którą możecie założyć do wszystkiego, do wszystkiego Wam pasuje.
No i taką bluzkę lnianą z takimi wyszywanymi, pięknymi kwiatami. Ja też będę mówić, skąd są te rzeczy. Te rzeczy są wszystkie, tak jak wiecie, moje rzeczy są używane, ja ubieram się w ubrania używane bądź w rzeczy wykonane własnoręcznie przeze mnie czy przez kogoś. No i to jest po prostu lumpex albo Vinted. No i tutaj mamy jeansową spódnicę, w ogóle z H&M-u ona jest, tylko no wiadomo, kupiona z drugiej ręki, ale powiem Wam, że byłam w szoku, bo białe rzeczy bardzo często, jeżeli je kupujecie gdzieś w używane, to nie są białe. A ta po prostu śnieżno-biała, więc prawdopodobnie wydaje mi się, że ktoś kupił i nigdy jej nie zakładał, no bo to nie jest taka rzecz, którą się też często nosi, ale ja na to bardzo lubię biel i z chęcią używam. To jest fajny taki jeans, to jest bardzo wygodny, nie prześwituje. No, może na festiwal nie jest to najlepsze wyjście, ale jesteśmy osobami dorosłymi, wydaje mi się, że się już tak nie będziemy brudzić. Tym bardziej, że powiedzmy nie będziemy siedzieć na trawie, tak? No i mam do tego tą koszulę, ona jest taka fajna, wyszywana, jakaś taka lniana. To jest jakiś vintage, nie wiem z jakich lat, bardzo bym chciała, żeby był z 70., więc powiedzmy z lat 70. Taka fajna hippie koszula z pięknymi wyszywanymi kwiatami. No i tak, no nie będę ukrywać, ja mam trochę może spaczone wyobrażenie festiwali, wyobrażenie lata i stylizacji na lato. No niestety to, znaczy niestety, stety, mi to nie przeszkadza, jeżeli komuś przeszkadza, sorry. Mi lato kojarzy się ze stylem boho, zwiewnym, hippie. Ja też bardzo lubię taką stylizację, nawet po prostu w całym roku. Nie to, że ja jakoś tam tylko w lato się tak ubieram, po prostu lubię takie ubrania, bardzo ten okres w modzie mi się podoba, więc również dużo takich rzeczy posiadam. No i jak widzicie, to jest taka super piękna koszula, która jest tutaj właśnie jeszcze z szydełkiem na dole powyszywana. I ma te piękne, kolorowe kwiaty. Fajna lniana, jest mega przewiewna, więc świetnie się sprawdzi. Też próbujemy być trochę, wiecie, zapobiegawczy, czyli mamy co? Mamy trochę dłuższy rękaw, no bo wiadomo, albo nas słońce zjara, albo może być chłodnawo, nie? No, spódnica jak to spódnica, na nogach, to pewnie wyświetli się stylizacja, na nogach trampki, bo ma nam być wygodnie po prostu, żeby nikt nam palców nie podeptał, żeby po prostu nie wyjść obkurzonym całym, bo różnie bywa na festiwalach, nie wiadomo co jest na ziemi, więc oczywiście trampki będą najlepszym wyjściem. Tu mam takie trampki właśnie, takie w ala, takie apaszki jakby, taki wzór, bardzo fajny, bardzo lubię, ja w ogóle mam taką sukienkę, którą samą uszyłam z tych właśnie, jak one się nazywają? Bandamek, z bandamek. No i to taki jest jakby ten sam motyw, mega mi się to podoba, taki patchwork. No i jeszcze dalej, no bo to nie wszystko, no tak można chodzić na co dzień, wyglądamy spoko, myślę, że na festiwalu też będzie ok. Nie zakładam żadnej dużej biżuterii tym razem, małe kolczyki, nic tutaj, bo nic nie trzeba, nie, jeżeli jest jakaś taka właśnie impreza, gdzie jest dużo ludzi, ja nie przepadam za dużą biżuterią, bo zawsze się boję, że ktoś mi zaczepi, ja se zaczepię nawet, po prostu Stonowano, stonowano. Okej, no i oczywiście nie obeszłoby się bez frędzli, no bo wieczorem może zrobić się już trochę chłodniej, więc zakładamy kurtkę. No a kurtkę jaką? No jak festiwal, jak lato, no to frędzle. No i właśnie taka kurtka w takim niebanalnym kolorze, bardzo ją lubię, jest bardzo efektowna, jak gdziekolwiek jestem, to zawsze ludzie zwracają na nią uwagę, zawsze miłe jakieś, proszę, coś mnie tu zaczepiło, miłe słowa od ludzi dostaję z zapytaniem, gdzie ją kupiłam. Gdzie ją kupiłam? Na Vinted. I coś najlepsze, ostatnio widziałam taką pomarańczową i zastanawiam się, czy jej nie kupić. Z tym, że ja mam cały lipiec bez zakupów. Taki sobie zrobiłam challenge życiowy bez zakupów ubraniowych. No i co? Jest połowa lipca i się tego trzymam, naprawdę nic nie kupiłam, a nawet, żeby było zabawnie, byłam w lumpie. Byłam w lumpie i oglądałam ciuchy i nawet mówię, dobra, jeżeli zobaczę coś pięknego, biorę. Ale wiecie co, to wszechświat mi chyba powiedział. Nic, nic nie było, nic, naprawdę nic. Więc ja po prostu korzystam z tego, co mam. No i ta kurtka jak coś na razie poczeka, ale jest bardzo fajna, bardzo efektowna, świetnie to wygląda. No i oczywiście torebka. Torebka wygodna, taka, że w ciągu dnia zmieszczy nam się nasze tam rzeczy, a wieczorem też fajnie się sprawdzi w brązowym kolorze, przez ramię, żebyśmy mieli wolne ręce, żeby trzymać drineczka i sobie tańczyć po prostu. Także tak się prezentuje ta stylizacja. Dajcie znać, co myślicie i przechodzimy dalej. Kolejna nasza stylizacja, no jest kolorowo. Jest kolorowo i ja rozumiem, że może to nie jest dla wszystkich, ale ja bym się tak ubrała, tak? To są moje stylizacje. <laughs> Więc co tu mamy? Mamy tutaj po prostu koszulkę. Dobra, i to jest jedna rzecz, która nie jest z second handu. I to jest mój jeden z nowszych zakupów, w sensie kupiłam to w czerwcu. Jest taka jedna firma, jest to polska firma, jest to firma Ola Boga, którą uwielbiam, jeżeli chodzi o t-shirty. Naprawdę bardzo lubię ich t-shirty. Nie mówię, że wszystkie mi się podobają, jeżeli chodzi o grafiki i tak dalej, ale bardzo mi się podoba ta jakość. To też nie jest fast fashion, więc no po prostu usprawiedliwiamy się. Ja raz na jakiś czas kupuję sobie parę sztuk tych koszulek takich podstawowych, czyli biała, czarna i na przykład jakaś różowa. No i noszę parę lat i one naprawdę na bardzo długo mi starczają, a wolę po prostu zainwestować w takie rzeczy w dobre materiały, bo to są dobre materiały, niż kupić coś taniego, a niestety bardzo często t-shirty, znaczy jeżeli znajdę na second handzie t-shirty, to mam, bo się da znaleźć i naprawdę zajebistej jakości, ale czasami po prostu mi brakuje, bo ja głównie mam parę t-shirtów tylko, tak, i noszę je po prostu w koło. Pomijając, tak, nie wszystkie te rzeczy, jak widzicie, są z second handu, jednak. Sorry, nie zauważyłam tego wcześniej, także zwracam honor. No ale mamy taką, mamy po prostu kolorowy t-shirt, to mógłby być jakikolwiek inny kolor, ale u mnie jest różowy, bo jaki inny. Do tego mamy tą spódnicę z takimi frędzelkami, w ogóle bardzo ją lubię. Muszę ją sobie delikatnie tylko zwęzić, bo ona ogólnie jest jakimś dużym rozmiarem. Ja ją tak tutaj związuję, bo ma takie wiązania z boku.
Ale szczerze to cały czas mi spada, a jest naprawdę fajna, żeby ją nosić normalnie teraz latem, więc spokojnie można ją nosić do pracy i ją założę po weekendzie. No i co na nogi? Na nogi, no kolorowe, kowbojki, no bo jeżeli chodzi o festiwal, no to ja sobie oczywiście wyobrażam, pierwsze co, to jakieś wysokie buty. Nie wiem, skąd to się wzięło, bo nie wiem, na jaką pogodę są te buty. Ja próbuję tutaj być racjonalistką, bo mi już jest gorąco w tych butach. Wieczorem może jest lepiej, ale i tak, no nie wiem, na jaką pogodę w sumie to jest tak naprawdę. No ale co mam poradzić? One fajnie wyglądają, dla stylizacji zrobi się <laughs> wiele, tak? No i do tego jakaś kolorowa, szeleszcząca torebka z cekinów. Ona oczywiście jest second handem, no i jakaś tam biżuteria. No i tak to wygląda. W ciągu dnia powiedzmy można by było inne buty założyć i potem tylko je przebrać, żeby po prostu już być gotowym na imprezkę. Dobra, dobra, jedziemy dalej. Teraz powiedzmy może trochę chłodniejsze dni, tak? Mamy oczywiście lato, ale w lato różnie to bywa, ta pogoda jest bardzo różna. No i powiedzmy dzisiaj jest trochę chłodniej, a wieczorem może być jeszcze chłodniej. No i mamy oczywiście jakąś imprezkę na dworzu, festiwal, koncert, coś takiego, więc moją bazą to jest taka zwykła sukienka w takim liliowym kolorze. Normalny, zwykły, jak można nosić na co dzień, nic specjalnego. Na nogę założyłam skórzane kowbojki od mojej mamy, to jest też vintage, moja mama mówi, że one są z Bułgarii w ogóle. No, moim zdaniem wygląda to fajnie, ale myślę, że spokojnie można było zastąpić jakimkolwiek innym obuwiem, czy to w ciągu dnia, nawet jakimiś sandałkami, a wieczorem po prostu je przebrać. No i kolorystycznie do tego torebka. To jest ta torebka, którą wykonałam sama z Babylon Leather. Jak nie widzieliście filmu, to macie tutaj i tam jest oczywiście jeszcze link, do którego Was zapraszam. No ale co na plecy? No bo tutaj jest trochę otwarte, a wieczorem zrobi się po prostu chłodno. I najlepsze będzie poncho. Poncho, które wykonałam sama, już na pewno widzieliście je, jeżeli obserwujecie moje filmy, widzieliście je w jakichś tam innych filmach. No, ta kolorystyka, jak widzicie, super pasuje do tej sukienki i to jest, powiem Wam, coś, do czego się przekonałam dopiero, że poncho na lato jest superanckie. Ja bym sobie jeszcze więcej zrobiła tak naprawdę. Ekstra rzecz, bo to jest taka właśnie do narzucenia, tu macie jeszcze trochę gołe ręce, ale jak się zrobi chłodniej, to możecie je sobie schować. Coś świetnego na takie chłodniejsze poranki, jeżeli macie na przykład w pracy klimatyzację, która Wam przeszkadza, bo ja nienawidzę klimatyzacji, jak mam być szczera, tak? Bo ja mam od razu chore zatoki. No i oczywiście ta torebka, taka przez ciało, żeby było nam wygodnie, żebyśmy mieli właśnie wolne ręce. No i tak wygląda moja stylizacja. No, to nie są też takie stylizacje, które jak widzicie na festiwalu, spokojnie można tak ubrać się na co dzień, na jakieś wyjście. Myślę, że nawet do pracy, czy na kawę z koleżanką, czy na zakupy. Wygląda to fajnie, jest wygodnie, mamy wolne ręce, no i nie będzie nam chłodno wieczorami. Moja kolejna stylizacja, moja kolejna propozycja to coś znowu na powiedzmy Ja to tak czuję na taką beach party, ale taką wieczorną w nocy, że po prostu ściągacie buty, jesteście na bosaka, no ale wiadomo, od morza może trochę wiać, nie jest wcale powiedziane, że będzie upalnie, więc troszeczkę zakrywamy swojego ciała. To jest sukienka, którą mam oczywiście z lumpa i ją pokazywałam kiedyś w takim filmie, jak naprawiałam, zmieniałam rzeczy. To jest ten film. Jeżeli uda mi się podlinkować, to tu macie ten film. I po prostu tam wypruwałam taką jakby dziwną gumkę, która tu była i jestem mega zadowolona. Fajna jest ta sukienka w kolorze takiej gorzkiej czekolady. Ona tutaj jest związana i powiem Wam, że no wiadomo, do pracy możemy sobie ją zawiązać, ale jak przychodzi wieczór, jakiś fajny koronkowy staniczek, jakaś braletka i można sobie to rozwiązać, wpuścić więcej powietrza i jest super. No do tego trochę taka kamizelka, żeby ten styl taki boho trochę do tego przemycić. No i oczywiście wieczorem może być trochę chłodno. Trochę koloru. No i na nogach mam po prostu trampki, które przydadzą się w ciągu dnia, do biegania, do latania, a wieczorem, no mówiłam, impreza jest na plaży, także ściągamy buty i po prostu tańczymy w piachu. Na szyi mam trochę złota, trochę biżuterii. Myślę, że też oczywiście fajnie by to wyglądały jakieś większe kolczyki, a jak ja mówiłam, no nie zakładam, bo się trochę boję, chociaż może takie plażowe imprezy by miałyby trochę inny charakter, bez takiego tłumu. Fajnie też by na przykład jakieś takie więcej złota, tu jakiś bransoletek, coś brzęczącego, to by też fajnie wyglądało, ale nie mam takich bransoletek właśnie. Że to jest znak, że trzeba takie poszukać na lumpie. No i tak to wygląda, tu możemy zagrać sobie nogą. Fajna, fajna sukienka na lato, fajna właśnie do takich stylizacji imprezowych, ale również na co dzień do biura. Dobrze, a teraz stylizacja, która w mojej głowie już była od jakiegoś czasu i bardzo chciałam te rzeczy skomponować razem i je ubrać i powiem Wam, nie bardzo miałam szansę zrobić to do pracy, ale wydaje mi się, że to jak najbardziej stosowny outfit do roboty, można ubrać, nic nikomu nie gorszy, nie prześwituje, wygląda to naprawdę fajnie. I co my tu mamy? Mamy vintage'ową, piękną, zamszową kamizelkę z frędzlami. Bardzo długo na taką polowałam. To wypolowałam na Vinted za jakieś naprawdę grosze, bo <laughs> to jest coś, co ja robię. Ja jestem po prostu łowcą okazji. Ja nawet jeżeli wiem, że coś skóra czy coś jest do odrestaurowania, ja bardzo chętnie kupię. Mam do tego specjalne specyfiki, odrestauruję, wyczyszczę. No ta akurat nie potrzebowała żadnego czyszczenia, jakieś tam tylko odświeżenie. Jestem bardzo, bardzo z niej zadowolona. Czegoś właśnie takiego szukałam. Jedyne co, jak widzicie, ona ma takie bardzo tutaj niewielkie paszki. A czy wiecie, że na metce jest rozmiar L? Ja nie wiem, jaka L-ka by w to weszła. Tak samo ona jest taka nie za wielka tutaj, może to jest jakaś dziecięca. A dziecięce Elki nie ma czegoś takiej dziecięcej Elki. No w każdym razie jest naprawdę świetna, jest taka właśnie krótka, no idealna do jakichś takich sukienek czy jakichś spodni z wysokim stanem. Co pod spodem? Pod spodem super lniana, biała, zwykła, prosta, ona jest z takim skróconym tutaj jakby, nie wiem, karczkiem, coś tak mówi?
Tu na górze. Fajnie wygląda sama, bez żadnego paska, bez żadnego przewiązania. Ma idealną długość, taką by powiedziała, nie to za krótka, nie to za długa. Nie prześwituje, len świetny na upały i bardzo się cieszę, że ją znalazłam za dosłownie jakieś grosze. Co dalej? Mamy tutaj chustkę. Chustkę przewiązaną w pasie jako pasek. Czy nie wiem, czy... No to nie jest jakieś odkrycie roku, to nie jest jakiś, nie wiem, wiecie, wow, nigdy tego nie było. Było, ale teraz widzę wszędzie na Pinterestie czy tak dalej, bo przygotowałam się też do innego filmu, bardzo dużo jest takiej stylizacji właśnie z przywiązaną taką chustką, która tutaj jakby dzieli trochę. Fajnie to wygląda, bardzo mi się podoba, ale żeby było zabawnie, ja w tamtym roku, w okolicy października, przed Halloween jakoś, odwiedziłam moją koleżankę w Niemczech i tam sobie robiliśmy sesję zdjęciową i ja mam tak przywiązaną chustkę na tej stylizacji, a nie wiedziałam, że to będzie takie trendy. Także, well, <laughs> trendsetter jakiś. No, na nogi moje skórzane buty, bardzo je lubię, bardzo podobają mi się te kwiatki. Jak pamiętacie, podniecałam się jak nie wiem co, że je udało mi się znaleźć, kupić za dosłownie grosze, bo to są rzeczy, które są warte dość sporo. I wiecie co? Ja chyba zaczynam kumać, o co chodzi. Ja jedzie jakoś głośne auto. O co chodzi z skórzanymi butami wyższymi w lato? Bo mi w tych skórzanych butach, one nie mają żadnej podszewki, żadnego ocieplenia, jest naprawdę spoko. Jest naprawdę spoko, więc można w nich chodzić. Tak samo w tych brązowo-jasnych kowbojkach, co byłam ostatnio, też one nie mają żadnej podszewki, jest w nich naprawdę wygodnie, a te kolorowe, fioletowo-różowe kowbojki, takie błyszczące, no one są takie jakby z podszewką sztuczne. No ja myślałam, że się ugotuję stojąc tutaj dla Was chwilę. No i co do dodatków? Z dodatków mamy torebkę. Torebka to też jest po prostu mój jakiś taki święty graal znalezisko. Bardzo się cieszyłam, bo bardzo podoba mi się zamsz i skóra w bordo. Strasznie bym chciała mieć taką kurtkę, więc szukam. Ale jak widzicie, mamy tutaj, to jest zamsz, zamszową torebkę z jeansem w takim patchworku. To jest taki, nie wiem, chwościk, który jakby tu zamyka, takie ciężkie kółko. No torebka jest naprawdę super, jest bardzo fajna, uwielbiam ją nosić teraz latem i moim zdaniem świetnie pasuje i coś tu się majta, więc to też jest takie no, połączenie tych frędzli dalej. No i tak wygląda moja stylizacja, mi się bardzo podoba. Myślę, że spokojnie można założyć ją do pracy, czy sobie po prostu wyjść na miasto, tak? Jest letnie, jest fajnie, jest zwiewnie. No i to już ostatnia stylizacja, którą mam dla Was w tym filmie. I słuchajcie, no nie obeszłoby się bez cekinów. Cekiny muszą być. Ja to bym po prostu cała ubrała się w cekinach, ale jak pamiętacie, zasada jest taka, że jakby musimy przetrwać dzień w pracy, więc staramy się, aby wyglądać w miarę normalnie, a nie jakbyśmy uciekli z jakiegoś sylwestra. Więc mam tutaj spódnicę z takim rozporkiem, bardzo fajna, jestem z niej naprawdę mega zadowolona. Szukałam takiej na Vinted czy w Lumpeksie już od jakiegoś czasu i znalazłam ją, kupiłam za nią za 4 euro. No, bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba, jest fajna, normalnie bardzo mi się kojarzą cekiny właśnie z latem, gdzie jesteśmy opaleni i tutaj odbijające się słońce tych cekinów. No wiadomo, nie jest to może stylizacja na takie super upały, ale jak na takie 20 20 parę stopni. Myślę, że jak najbardziej spoko, tym bardziej na wieczór też się sprawdzi. No i mamy tutaj wentylację w postaci tutaj rozporka. No i co do tego, no najlepiej oczywiście kolorowy, jakiś graficzny t-shirt. Jest nam wygodnie, jesteśmy ubrani casualowo, można zdjąć kurtkę. Ja tutaj mam akurat kurtkę jeansową, myślę, że też spoko. No wiecie, to jest taki może bardziej rockowy, powiedzmy, outfit. Fajnie by się sprawdziła skóra, ale w skórze jest za ciepło. Jest za ciepło w lato, jesteśmy po prostu w dżinsie. Ja bardzo lubię tą kurtkę jeansową, bo ona ma mega duże takie wewnętrzne kieszenie i ja lubię tu sobie chować rzeczy, jakiś mój telefon i tak dalej, no bo to trzymam przy ciele i raczej nikt mi tutaj nic nie ukradnie. Bardzo do tego cenię tą kurtkę, chociaż jest wyświechtana, ale właśnie świetnie się sprawdza do takiej stylizacji. Do tego przeze mnie zrobiona nerka, też no ja jestem takim control freakiem, więc oczywiście lubię mieć moje rzeczy przy mnie bezpiecznie, że nikt mi nie okradnie. No i co na nogi? Ma nam być wygodnie, więc martensy są najlepsze, to są moje vintage'owe martensy, które mam od, nie wiem, od liceum. Są ze mną już naprawdę długo i tak samo to jest znowu ta sama zasada, to jest skóra bez żadnego wyściółki, bez żadnego ocieplenia, więc po prostu nie jest nam w niej gorąco. No oczywiście, jeżeli jest 30 parę stopni, no to będzie nam gorąco, ta stopa będzie się pocić, ale na taki wieczór, na festiwal na pewno świetnie się sprawdzą, nawet na jakieś super błoto czy na deszcze, no bo oczywiście jeżeli pada, to pewnie do tego doszłoby jeszcze kurtka jeansowa. No, także <laughs> tak to wygląda. Mój piesek tu przyszedł, żeby się po prostu zobaczyć, co robię. I tym akcentem błyszczącym będę się z Wami żegnać. Dajcie mi znać, co o tym myślicie, co myślicie o tych stylizacjach, czy ubraliby się tak, czy macie jakieś inne inspiracje, czy może jakieś inne pomysły. Zacznijmy rozmawiać i widzimy się w kolejnym filmie. Dziękuję serdecznie, pa pa!